Hej, witajcie, z tej strony Unuqer, a dzisiaj zajmiemy się opisem SP2 wojownika, czyli Blade. Blade jest kartą ninja, którą zdobywamy na poziomie 46. Posiada on element wody, zarówno w ataku podstawowym, jak i skillach. A więc zacznijmy opis skilli. Pierwszym skillem jest cięcie krzyżowe. Wygląda następująco. Po bokach będę wam pokazywał opis skilli oraz efekty, jakie czasami dają. Kolejnym skillem jest energiczne ostrze. Jest to atak długodystansowy. Kolejnym skillem jest łańcuchowy atak. Zadaje on obrażenia obszarowe, wywołuje oszołomienie oraz trafia kilka przeciwników naraz. Następnym skillem jest osłona ostrza. Sprawia ten skill to, że wysysamy energię z wrogiego ataku, a mianowicie jeżeli ktoś nam walnie obrażenia za 500, dostajemy bonus do ataku o wysokości 500. A jeżeli ktoś walnie powyżej 7000, to dostajemy maksymalnie 7000. Jest to pewne ograniczenie, takie samo jak u łucznika na SP zabójcy. Kolejnym skillem jest szturm miecza. Jest to największy obszarowy skill u Blade'a. Zadaje on obrażenia dookoła tej postaci, wywołuje krwawienie oraz zranioną nogę. Szóstym skillem jest atak z prędkością światła. Polega on na tym, że możemy w bardzo szybkim tempie dojść do przeciwnika, w międzyczasie zadając mu obrażenia. Następnym skillem jest oddech przywracania. Przywraca on manę oraz życie zależne od naszego poziomu razy 20. Czyli w moim przypadku jest to 1700 ze względu na to, że mam 85 poziom na tej postaci. A teraz trzeci skill od końca, czyli śmiertelne uderzenie. Moim zdaniem jest to najlepszy sposób na magów, głównie po to, aby im strącić manę, która jest potrzebna do większości zaklęć w dużych ilościach. Przedostatnim skillem, jakim jest buff, jest ostra krawędź. Zwiększa on poziom naszego ataku o 2. I ostatnim skillem, czyli lastem, jest tańczący miecz. Zadaje on największe obrażenia u Blade'a, wywołuje szok oraz jest obszarowy. To tyle, jeżeli chodzi o przegląd SP Blade'a. Spodziewajcie się w przyszłości więcej przeglądów SP. Jestem Unuqer, dzięki za oglądnięcie i cześć.